Cześć, tutaj Tomek, witajcie na kanale FESTFLOOR. Dzisiaj poruszymy sobie kolejny raz temat o dylatacjach. Tym razem skupimy się na dylatacjach w progu drzwi, ponieważ jest to temat, który bardzo często pojawia się w Waszych mailach, w Waszych zapytaniach. Więc dzisiaj sobie porozmawiamy o tym miejscu i zapraszam do oglądania. Nim przejdę do tematu dylatacji w posadzce, mam tutaj taką drewnianą płytkę, płytkę ze sklejki i chciałem Wam przedstawić taki eksperyment myślowy, ponieważ ta płytka ma tutaj takie dwa nacięcia i pewnie podświadomie czujecie, że jeśli zacznę tą płytkę wyginać w jednym kierunku albo w drugim, mocniej, albo ją skręcać tak albo tak, to pewnie podświadomie czujecie, że ta płytka pęknie właśnie w tym najwyższym miejscu. I generalnie to jest prawidłowa odpowiedź, to nie ma w tym pytaniu żadnej podpuchy. No i właśnie tutaj w tym obszarze pojawiają się nam e, największe naprężenia i pewnie jak czujecie i tak samo ja to czuję, że czyli po prostu w tym, w tym miejscu ten materiał musi utrzymać tak na dobrą sprawę całą tą resztę tego drewna, które, się, które jest w, z jednej i z drugiej strony. Czyli właściwie nie dodając tak naprawdę żadnej dodatkowej, si- dodatkowej siły z zewnątrz, w tym miejscu mam już taką dodatkową kumulację, która powoduje to, że ten materiał tutaj y, będzie miał najtrudniej, żeby się utrzymać. No i teraz właśnie dodając z zewnątrz dodatkowe siły, a tak naprawdę moment, pozdrawiam studentów z Politechniki, moment zginający, który właśnie zgina tą płytkę w jedną stronę albo w drugą, albo ją skręca, albo innym zjawiskiem, które może się pojawić, to jest rozciągnięcie tego materiału. I tak na, na dobrą sprawę każdy z tych trzech zjawisk może, może, może spowodować to, że w tym miejscu, oprócz tego, że mamy te naprężenia wynikające z tego, że te, ten materiał nie jest tutaj ciągły po całości, kumulując te dodatkowe naprężenia, mamy, możemy spowodować to, że ta płytka finalnie nam pęknie. I teraz zginając tą płytkę, z pewnością za chwilę przekroczymy stan naszych naprężeń. Płytka dokładnie pękła w tym miejscu, w którym wszyscy się spodziewali, czyli, czyli właśnie w tym najwyższym, w tym najwyższym miejscu. Przekroczyliśmy stan naszych, na, stan naszych naprężeń, więc teraz mając taki prosty eksperyment za sobą, płynnie przejdziemy do naszej tablicy, gdzie odtworzymy tak naprawdę to zjawisko, które dzieje się na wylewkach cementowych i pokażę Wam, dlaczego dylatacja w progu drzwi jest potrzebna. No i teraz rozpatrzmy sobie takie pomieszczenie, które tutaj mamy. Zwróćmy akurat uwagę tylko na te dwa pomieszczenia. I teraz wyobraźmy sobie, że mamy tutaj masę betonu, tak naprawdę masę tej wylewki cementowej. Tu jest druga część, która, która, która również jest tą wylewką cementową i tak naprawdę te dwa obszary są połączone tylko takim jednym wąskim przesmykiem, czyli właśnie tym progiem progiem w drzwiach. No i teraz w betonie, tak samo jak na tej płytce, zachodzą dokładnie te same zjawiska, o których przed chwilą mówiłem. Jeśli na przykład w czasie życia tego budynku, tego, tego, tych dwóch pomieszczeń, w tym miejscu zacznie ktoś chodzić, zaczniemy układać regały z książkami, a w tym miejscu będzie stała jakaś kanapa, lodówka i cała tam jakaś zabudowa. I zaczną pojawiać się nam delikatne ruchy, które są dużo mniejsze niż przy, przy drewnie. Zaczną się nam pojawiać delikatne ruchy, że to pomieszczenie się zacznie bardziej uginać, albo to, to, to pomieszczenie się zacznie bardziej uginać. Powstanie do, dokładnie to samo zjawisko, które przed chwilą obserwowaliście na tej płycie drewnianej. I też właśnie finalnie cały materiał będzie, będzie chciał pęknąć w miejscu, gdzie pojawiają się największe na, naprężenia. A największe naprężenia pojawiają się właśnie w tym miejscu, gdzie pojawia się ten wąski łącznik między jednym pomieszczeniem a drugim, czyli właśnie w tym, yy, czyli właśnie w drzwiach. Inne zjawisko, które może się nam tutaj pojawić, jest skręcanie. Ono z kolei bierze się od naprężeń termicznych. Możemy sobie wyobrazić, że na przykład to pomieszczenie będzie dużo bardziej naświetlone od słońca, ono się będzie trochę bardziej e, nagrzewać i podczas procesu nagrzewania może się zdarzyć taka sytuacja, że ta część na przykład się nam delikatnie podniesie, względem czego pojawi się nam właśnie takie delikatne zjawisko skręcania względem tego pomieszczenia, które będzie dużo chłodniejsze. No i finalnie pojawi się nam znowu wzrost naprężeń w progu drzwi i finalnie mamy co? Mamy znowu pęknięcie właśnie w tym obszarze. No i właśnie trzecim zjawiskiem, które no może, może nam się tutaj pojawić jest, albo może nam się pojawić kumulacja tych trzech wszystkich zjawisk, to wtedy jest bardzo ciekawie. Trzecim zjawiskiem, które może się nam tutaj pojawić, jest właśnie mm, taka sytuacja, że beton podczas wiązania, podczas dojrzewania tworzy coraz silniejsze połączenia między poszczególnymi cząsteczkami w tej, w tej wylewce. No i finalnie możemy to zobrazować, że te siły, które się pojawiają w tych wylewkach, będą dążyć do jakiegoś tam środka ciężkości danego obszaru, tak? I te, te wszystkie siły będą sobie tutaj dążyć do środka. Tutaj pojawi się dokładnie ta sama sytuacja, że tutaj one chcą stworzyć między sobą jak najsilniejsze wiązanie, będą się w cudzysłowie trochę przytulać i będą tworzyć coraz właśnie mocniejsze wiązania, więc finalnie możemy sobie to zobrazować w ten sposób, że te dwa obszary będą się chciały wręcz od siebie odciągać, tak? Będą chciały się rozerwać, tak? No i gdybyśmy mieli ciągłość tego materiału, to wtedy nic by nam nie groziło, chociaż stawiam tutaj znak zapytania, czy, czy na pewno i czy w każdym przypadku, będzie jeszcze o tym jeden odcinek, ale wracając właśnie do tego, do tego przypadku, te wszystkie wiązania chcą być coraz bliżej siebie i finalnie te dwa obszary się delikatnie oddalają od siebie i finalnie znowu mamy w tym obszarze wzrost naprężeń, co znowu spowoduje to, że finalnie mamy w tym miejscu pęknięcie. Tutaj na górze ekranu możecie sobie kliknąć i zobaczyć, jak Borys wykonuje taką ładną i estetyczną dylatację właśnie w progu drzwi. I jeśli finalnie wiemy, że taka dylatacja, takie pęknięcie w progu drzwi na pewno się pojawi, więc dużo lepszym rozwiązaniem jest zrobić ją ładnie i estetycznie na samym początku życia tej wylewki, niż później sobie liczyć, że jakoś to będzie. Generalnie jakoś to nie będzie, bo finalnie ta, ta wylewka i tak pęknie, będziecie mieli taką nierówną powierzchnię, którą dobrze obrazuje ta drewniana płytka, gdzie wszyscy doskonale wiedzieliśmy, w którym miejscu ona pęknie, a finalnie ona właśnie pękła w tym miejscu, ale estetyka tego jest na pewno niezbyt dobra. Jesteśmy na budowie, gdzie została wykonana wylewka anhydrytowa i pomimo tego, że wylewka anhydrytowa charakteryzuje się tym, że ma dużo mniejszy skurcz i często myśli się o niej, że jest to wylewka właśnie bezdylatacyjna, to yy, jeśli mamy właśnie taką dylatację tutaj w progu, musimy wziąć pod uwagę ten przypadek, o którym mówiłem również przy tablicy wcześniej, czyli yy, jeśli zaczniemy sobie obciążać to pomieszczenie względem tego pomieszczenia, mogą nam wtedy powstać właśnie delikatne siły, które zginają jedną część tej wylewki tak naprawdę względem tej drugiej i wtedy właśnie może nam powstać właśnie kumulacja naprężeń w tym wąskim miejscu, właśnie w tym progu drzwi i wtedy właśnie może dojść do takiego pęknięcia. Więc bez względu na to, czy będzie to wylewka cementowa, czy to wylewka anhydrytowa, dylatacja w progu musi być wykonana. Tutaj mamy taki przypadek w wylewce, który dość często się zdarza, mianowicie są tutaj planowane drzwi ukryte, które będą zamykać się w tej linii, a osoby, które wykonywały wylewkę, prawdopodobnie o tym nie wiedziały i wykonały dylatację w posadzce, która jest przesunięta o kilka centymetrów w stronę tego pomieszczenia. I generalnie na tym etapie można to, yy, można to jeszcze przenieść. W pierwszej kolejności trzeba taką dylatację zszyć w, właśnie na tym etapie, w którym teraz my jesteśmy, a następnie tuż po wykonaniu wylewki z mikrocementu trzeba ją otworzyć właśnie w nowym miejscu, właśnie wzdłuż linii, w których to skrzydło drzwi będzie się zamykać. Jak się wykonuje takie zszycie dylatacji? Generalnie co kilka, co kilkanaście centymetrów robimy sobie nacięcia za pomocą bruzdownicy pod kątem, pod kątem czterdziestu pięciu stopni, w, raz w jednym, raz w drugim kierunku. I później w takie nacięcia i w tą dylatację wlewamy żywicę epoksydową, którą sobie wcześniej można wymieszać z piaskiem kwarcowym, żeby zrobić sobie trochę gęstszą, gęstszą konsystencję i właśnie w tą świeżą żywicę wkładamy takie blaszki, takie klamerki, które finalnie właśnie szyją nam tą całą dylatację. Tak naprawdę to wszystko, trzeba tylko później poczekać, żeby ta żywica związała i później można sobie przejść do nakładania poszczególnych warstw mikrocementu i finalnie po nałożeniu ostatniej warstwy lakieru można naciąć właśnie dylatację w nowym miejscu.
Tutaj mamy taką sytuację w naszym showroomie, że mamy zrobioną taką dylatację w progu. Jest to dylatacja pomiędzy dwoma pomieszczeniami, które mają dwa różne kolory. Najlepiej byłoby wykańczać taką dylatację za pomocą poliuretanowych mas właśnie do wykańczania dylatacji. Jednakże problem jest tego typu, że występują one w dość ograniczonym zakresie kolorystycznym. Jest zazwyczaj dostępne tylko kilka podstawowych kolorów, więc dużo częściej do tego typu wykończenia w domach i mieszkaniach stosuje się po prostu silikon i w tego typu zastosowaniach takie rozwiązanie jak najbardziej ma rację bytu i się sprawdza. Dylatacja w progu musi być i tego nie unikniemy, więc dobrze jest, żeby sobie wszystko wcześniej zaplanować, żeby dokładnie wiedzieć, w którym miejscu te drzwi będą i w którym miejscu to skrzydło drzwi będzie, będzie się zamykać, tak żeby finalnie ta dylatacja po zamknięciu tych drzwi chowała się właśnie pod, pod nimi. Tak jak mówiłem wcześniej, możecie sobie przesunąć tą dylatację o kilka centymetrów w jedną bądź w drugą stronę poprzez jej zszycie, a finalnie poprzez ponowne jej, jej nacięcie i odtworzenie. Dzięki temu właśnie możemy sobie to wszystko zaplanować tak, że skrzydło drzwi zamyka nam dylatację. U nas w showroomie mamy, mamy taką sytuację, gdzie jest to pokazane i jak lepiej tego nie robić, ponieważ po zamknięciu drzwi widzimy właśnie i dylatację, i widzimy kolor z drugiego pomieszczenia, więc jeżeli macie taką tylko możliwość, to sobie wszystko dokładnie wcześniej zaplanujcie. Był to już drugi odcinek odnośnie dylatacji w posadzkach i przymierzamy się tak naprawdę na dobrą sprawę, żeby nagrać jeszcze przynajmniej jeden, a może będą również kolejne. Jeśli podobają Wam się tego typu filmy i chcielibyście więcej takich bardziej może technicznych aspektów stricte niezwiązanych z, z mikrocementem bezpośrednio, ale, ale na pewno które dotykają wszystkich wykonawców i, i później inwestorów, to po prostu zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba. Zapraszamy Was na naszą grupę na Facebooku i do zobaczenia przy kolejnym odcinku. Cześć!